dwudziesta druga trzydzieści, dzisiaj mamy czwartek, dwudziesty piąty, a, Tuesday, Wednesday, sorry, mi się mylą te dwa dni po angielsku i wiesz, bo mam po angielsku, nieważne.
Wtorek.
Czyli mamy dzisiaj wtorek. Dzisiaj zajmujemy się składaniem hamulców. Auto już wróciło na swoje miejsce pierwotne. Laweta przyjechała, bo hamulców nie ma zrobionych. Bezdomny ją przywiózł i nawet kluczyki zostawił. Jak krzyczę, hej, poczekaj, zapłacę ci. On, nie, on odszedł. Bez słowa, tak jak w tym filmiku Stonogi. Są, są, są rzeczy takie czasem w życiu, że wystarczy zwykłe dziękuję, ale mniejsza mojego pierdolenia. Yy, mamy złożony już lewy zacisk, mamy złożony prawy zacisk i teraz będą robione te wszystkie smarownice, prowadnice, szmery, bajery. Ładujemy to zaraz na auto i zobaczymy co dalej. Przy okazji jeszcze wyszła taka niefajna sytuacja z mianowicie półosią tylną, chyba lewą albo prawą, nie wiem, lewa.
Lewa.
Ta, że coś tam troszeczkę cieknie. Tak, nasz zaprzyjaźniony blacharz rzeźbił cały dzień i tam po nocy pewnie też te wszystkie tulejki tylnego zawieszenia. Ale wiesz co jest ciekawe? Że kiedy jechałem przez te jego dołki, to dalej coś napierdalało, piszczało.
Ale piszczało czy stukało?
Piszczało, tak. Takie jakby... A, resory.
Amortyzatory.
Amortyzatory. Mówię, że też będą z czasem do zmiany te pióra. Dzisiaj jeszcze poprawki w piastach, bo mamy lekki luz, więc dokręcimy to
Nie, no to będzie profesjonalna metoda naukowa wedle szkoły.
zgodnie ze książką.
Nie, z książką nie, bo nie mamy tyci, tyci małego klucza dynamometrycznego.
Aha. Bo zajmiemy się dzisiaj piastami, zajmiemy się dzisiaj hamulcami.
Kurwa, ile ja się z tym pierdolę. O!
A co będzie dalej, zobaczymy. Więc oglądajcie dalej tą nudną relację. Super. Jak w kinie ślizganym. Dla pewności powtórzę, dzisiaj jest wtorek, jutro środa jeszcze, czyli taka dostępność czasowa, pojutrze jest czwartek, dalej jest piątek i w piątek od osiemnastej do dwudziestej pierwszej jest light check-in, nie, albo light check engine, a late night check-in.
Late night. I kurwa, jaki ty jesteś dobry w dni tygodnia.
Czemu? Coś pomyliłem?
Nie, ale jak ośmiolatek. Poniedziałek.
Ja mam na myśli to, że po prostu zostały nam, została nam środa i czwartek tak naprawdę na spakowanie. Na zrobienie teraz hamulców. No hamulce pomijam. Może jeszcze nawet ten wyciek od razu. Jeszcze sprawy urzędowe. Jeszcze ta zbieżność kół. Koło jest o tak przechylone, o tak.
Jaka kurwa.
Nie zamyka? Mówię, nie zamyka.
O właśnie.
A, wyskoczył.
A tak miało być.
A.
Drążek długi, idący do drążka środkowego.
Łącznik, drążek krótki, idący do zwrotnicy.
No to musi być ta sama długość, tak?
I musi być ta sama długość.
Mhm.
I tak to potem na geometrii muszą poustawić. No i tak jak tu widać na załączonym obrazku, to są dokładnie te drążki. To jest ta długość. A o.
No, już nawet jest dopasowany.
No nie!
A, ale blisko.
Jak ta guma chroni ten ball joint, te połączenie kulowe przed syfem i piaskiem, bo jak tam, ja tam jest smar i guma go chroni, jak to zejdzie, no to ten cały piach i syf zatrze to łożysko. To są dwa sposoby na to, żeby to ustawić tak wstępnie dobrze. Bo albo, no i to pierwszy, to odległości sobie mierzyć. No jak tu widać, że jak tutaj zlicuję, o, zlicuję, to tu mi brakuje tyle. No to tu trzeba wy-, wyciągnąć.
Czy odkręcić?
Dwa, trzy, trzy obroty. Pi razy drzwi jest dobrze. Ale z kolei tu jest za daleko, czyli tego trzeba wkręcić. No, ale to sobie wezmę
Mhm. No dobra, tu nie przeszkadzam, to ja się zajmę polerowaniem tarczy.
polerowanie.
No, nowa, no zaraz będzie nowa tarcza. To jest stare, my ją oczywiście wymieniamy, mamy nowe tarcze, jak najbardziej.
Z Allegro.
Z Allegro.
Kupione Allegro. Pan stać nas, biedaki.
No, dwadzieścia osiem minut po północy. Za siedem godzin mam być w robocie. Ale tymczasem tańczę poloneza. Niczym Anka Bachatę. Też mam towarzysza, tylko jest koloru białego, a nie przypadkowego. No, takie tam o naszych reprezentacjach, reprezentantach Polski. Tak dawać dupy. I tu, i tu. Za przeproszeniem oczywiście.
Ty, dzisiaj chyba zremisowali.
Ja nawet nie oglądałem mecz już. Ach, chuj z tym. Normalnie by tu meczyk leciał. Ale nie. Dobra, dokręcone. Puszczamy.
No i możesz powiedzieć, co się stało.
Kwestia taka, że krę- kręciłem dwa przewody, elastyczny i stały. Ukręciłem niestety palcami dokręcając. Może za dużo siły, nieważne. No i teraz zapomniałem założyć nakrętki, bo trzeba znowu ucinać. Poza tym jest godzina pierwsza czternaście i no cóż.
Ja się zaczynam troszkę bać, że <laughs> zabraknie nam tego stalowego przewodu.
No już trochę zostało skrócone. Ale ładnie wyszło.
Ale ładnie wyszło, cieszę się. No to najważniejsze, że wyszło ładnie, ładnie się zagięło tak jak trzeba.
No, no zauważ, że nikt z nas tego nie sprawdził.
Ale to tylko. No, jest pierwsza.
Znaczy wiesz, no to nie jest błąd, to był tylko, to było tylko sprawdzenie, czy na pewno dobrze wyjdzie po prostu, bo wcześniej się zsunęło.
piętnaście. Dokładnie. Praktyka przed faktycznym.
No, to była chwila zwątpienia. Kurna, trzeba zrobić tą zbieżność, bo to koło to normalnie na rantach jeździ. Mam nadzieję, że tych podkładek nie trzeba będzie luzować czy coś. Z drugiej strony jakoś sobie to chyba dadzą radę z tym. No mniejsza. Nie wiedziałem w ogóle, że hamulce, że hamulce tego typu mają właśnie czujniki w zestawie nawet. Wow. Więc to jest ta chwila zwątpienia właśnie. Ale zostało to naprostowane w pewien sposób. A w ogóle to jest druga prawie w nocy. A tu trwa czyszczenie piasku.
Tarczę.
Tarczy. Słychać, że zmęczony. Na stanowisku bojowym.
Ciśnij. Puść.
Jasne. Już świtać już zaczyna. Kurwa, no nic nie widzę. Na to trzeba zwrócić uwagę, bo może kapać. Bo nie chcemy, żeby kapało. Dlaczego robimy od, od świtu do nocy, od nocy do świtu? Żeby przyzwyczaić się do nocy <laughs> polarnej, a raczej niegasnącego cyklu ciemności. Albo coś ten deseń, nie wiem. Dobierzcie sobie logikę na własną rękę. Ptaki zaczynają swoją orgię. Ale... No to ten.
Musisz powiedzieć na głos.
Polonez, skręć w lewo. Ale nie to lewo, drugie lewo. O właśnie. I jeszcze raz. Fajne. <laughs>
A teraz jak tak napompowałeś i wciskasz, opada?
No, tak jakby.
Jeszcze trzeba trochę.